Cześć, jestem Damian, jestem kapitanem drużyny Trzej Pancerni, czyli trójki chłopaków, którzy uczą się na kierunku technik robotyk i tworzymy własne roboty i nie tylko. A dzisiaj pokażemy Wam, jak na co dzień używamy produktu WD-40 w naszej codziennej działalności. Ale najpierw ważne jest BHP. Mamy rękawiczki, więc teraz jeszcze ważna jest przyłbica, którą założymy sobie na łeb. Mamy przyłbicę, więc teraz potrzebujemy jeszcze produktu, który będziemy tutaj pokazywać, czyli produktu WD-40. WD-40. Mamy i produkt, więc teraz Wam pokażemy, jak go używamy na co dzień. Jak wiemy, w każdej drużynie zdarzają się kłótnie, ale kłótniom może zaradzić tylko jedna rzecz. Zaradzi temu WD-40, które pomaga w każdej sytuacji w naszej drużynie.
Damian, nie działa.
Co się dzieje?
No, nie jedzie.
Jak nie jedzie?
No patrz.
Ramię? Ramię.
No tak.
Mam coś, co zaradzi na to. No poruszaj. Od razu lepiej. Pamiętaj, WD-40, bo to WD-40.
Damian, bo robot nie działa.
Myślę, że coś na to zaradzimy. Co mu się dzieje?
Nie jeździ.
Ten nie jeździ. Daj chwilę.
Działa. Damian, jest sprawa. Wyniki nie działają.
Wyniki nie wynikują, mam na to sposób. WD-40, wystarczy jeden psik.